Siemano widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule odcinka, pierwszy odcinek z Transport Fever 2 i robimy kolej, uwaga, do Bydgoszczy. Tak, tego genialnego miasta, kurde. No. Cała Bydgoszcz jak zwykle jest zakorkowana. Tutaj wszędzie są monopolowe, porozwalane. Co? Wszędzie tutaj, na każdej ulicy jest przynajmniej 10 monopolowych. Kurde. No, ale robimy w takim razie kolej do Bydgoszczy. Transport Fever 2 to jest gra, w której musicie po prostu robić transport. Ja głównie skupiam się tutaj na kolei, bo lubię. I mam już poprowadzoną kolej do Torunia. A co za tym idzie, czas robić kolej do Bydgoszczy. Troszeczkę pewnie będzie lagować, bo mi też laguje ogólnie. Ja się nie za bardzo, nie aż tak... No Jezus, jak zwykle się spi... Co? Bo tutaj tak trochę brzydko jest. No nadal. Dobra, tej drogi po prostu nie było, ok? Dobra, lewe tory są dla regionalnych, prawe tory są dla Intercity jakiś, których w sumie jeszcze nie zrobiłem. W sensie zrobiłem Intercity, ale nie na tej linii, nie? Na przykład, nie wiem, pokażę wam jakiś. Tu żadnego nie ma, nie widzę. O, tu jest. No. Pewnie zapytacie się, gdzie u mnie są największe korki. No, według mnie nie są w Warszawie największe korki. W sensie w Warszawie są ogromne korki, ale to właśnie nie jest przez ten korek, który jest... To właśnie jest przez ten korek, który jest, uwaga, tu. Przez ogromny korek w Krakowie. W Krakowie jest naprawdę mega ogromny korek. Z jednej strony tylko, nie? Tylko z jednej strony. Ja nie wiem, ja spróbuję jakoś to kiedyś naprawić, ten ogromny koras. Ale nie wiem, czy mi się uda w ogóle. Nie mam pojęcia. Ale teraz tym się nie zajmujmy, róbmy kolej do Bydgoszczy.
Do Radomia też już mam kolej zrobioną. Także czas zrobić kolej do kolejnego memowego miasta. Oczywiście. Dobra, gdzie by tu stacja była? Gdzieś tu, na górze, żeby było brzydko. Oczywiście żartuję, nie będzie na takim brzydkim miejscu. 6 torów będzie, bo jeden będzie odchodził pewnie do tego, do... O Jezu, kurde! Ale piękna górwa. Aha. Kurde. Dobra, zróbmy tu jakiś tunel. Kurde. Dobra, będzie tak. O, jak pięknie, kurde. Pa, pa, pam. Kurde, jak pięknie tu jest po prostu. Cudownie. Bydgoszcz monopolowa. Żartuję oczywiście, Bydgoszcz główna. Ja staram się, żeby było podobnie jak w prawdziwym życiu. Czyli, żeby tu było miliard monopolowych. Weź ta Bydgoszcz się zmień na jakieś, nie wiem, miasto z... Nie wiem... 1800 roku. Dobra. Ja zrobię tak. O. Tu będzie... Jezu, taki most? Nie, taki most. Babi most. Zrobimy trochę inaczej.
No, będzie tak. Tory. Dobra. Git. Tu sobie też tak zrobimy. Albo inaczej. Nie, tu zrobimy drugi most. Bo to i tak będzie przyszłość. Tutaj i tak pewnie będzie do Poznania, z Poznania odchodzić, także... Kurde. Dobra, kurde. Okej. No to musimy zrobić tą kolej do Bydgoszczy. No to jest najważniejsza rzecz, którą musimy zrobić teraz. W tym momencie. A, no i fajnie się zrobiło. Dobrze. Genialnie. Okej. Okej, okej, okej. Mam pomysł. Wiem jakiej... Kurde, ale będzie piękne. Dobra, zrobimy też do Grudziądza. Od razu połączenie. Żeby nie było później skarg, że do waszego miasta nie doprowadziłem kolei. Zróbmy tutaj... Można taki most? Nawet on jest ładny, powiem szczerze. Nie wiem, nie chce mi się tych mostów z modów robić. A. No nie jest, to jest zły trochę most. Nie, nie teraz. Poczekajcie, cięcie wam zrobię, odpiszę jej. Dobra, jestem. No to jaki tutaj most by zrobić? Taki? Dawaj taki. Kurde. Kurde, czemu mi się tu tunel zrobił? Mam pomysł, jak to naprawić. O. No i naprawione, kurde. Jezu, jaki wiatr jest dzisiaj na dworze. Kurde, dobra. Czemu tu mi się most zrobił? Nie chcę tu mostu.
Kurde. Dobra, próbujmy jakoś. Kurde. Okej. No to... Ha, ha, ha. Pa, pa, pa. Dobra. Zróbmy, nie wiem, gdzieś tu stację. A, tu może zrobimy. Fajne miejsce. Cztery tory czy dwa? Cztery. Nie, trzy. Trzy zrobimy. Dobra. O nie, no jak zwykle, kuźwa. No i klasyk. Może teraz? No nie, oczywiście, że nie. Co tu jest nie tak? Co? Nie no, nadal. Bo chodzi mi o to, że taka skarpa tu głupia się robi i mnie wkurza. Dobra, może to była wina tego. Spróbujmy. Nadal. Genialnie. No dobra. To zrobimy tak. Najłatwiejsza to jest chyba opcja. Na co? Jak? Jak? Mam pytanie. How? No kurde, teraz niżej się <laughs> zrobiło. No i wyżej. Dobra, już wolę tak, naprawdę. Naprawdę już wolę tak.
Weźmy sobie tutaj, zmienimy przejazd kolejowy. O. Super. Fajnie, kolej w środku miasta. Kurde. No dobra. Pem, perem, pem. Mam pomysł. Bardzo fajny. Mam bardzo świetny pomysł. Zrobimy tu takie coś, takie odgałęzienie. Nie, niech tu nie schodzi mi na sam dół. Tylko tutaj zrobimy takie coś. O. Super. I tu zrobimy takie coś. O, jakie piękne. Piękne. Dobra. I zrobimy takie coś. Taki wielki most. Bo to i tak będzie tego. To i tak będzie ten. Tu nie będzie zresztą Intercity, także. O. I zrobimy tak. A tutaj jeszcze tak zrobimy. Kurde, jak to pięknie wyszło. Kurde. No to tutaj chyba musimy jeszcze takie coś dać. Nie no, kurde, Golden Gate normalny. Ha. Kurde. Dobra. W środku miasta tutaj zrobimy sobie stację, czemu nie? Kurde. Dobra. W środku miasta stacja zrobiona. Teraz jak doprowadzić tu? Budowa nie jest możliwa. Genialnie. No. I zrobimy jeszcze bardziej w środku miasta kolej. <laughs> Kurde. <laughs> Zbyt... Ile tu jest tego, kurde. O. Nie no, pięknie, po prostu piękna kolej w środku miasta. No.
Dobra. O nie! Wszyscy zginiemy. Nie, nie wszyscy zginiemy. Jesteśmy zgubieni. O nie, jesteśmy zgubieni. Dobra, cudownie. Teraz przejazdy kolejowe zmienić. I będzie pięknie. Dobra, jaka to jest stacja? Jaka Bydgoszcz Transfer? Kurde. Dobra, jaki to jest kierunek? Północ. Bydgoszcz Północny. Kurde, jak pięknie tutaj będzie. Dobra, no to... To. Co? Zrobimy sobie tak. Kurde, no tu ma być! Jezu. Nie chcę im przyczepić. Jezu. Czemu mi tu przyczepić nie chce? Tu mi jakoś chce przyczepić, kurde. Mam pomysł. O, teraz przyczepiło. Nie, tak nie będzie. Dobra, jakoś to kurde później poprowadzimy, nie wiem jak. Dobra, kurde, pierwsza linia do Bydgoszczy będzie robiona. Tylko nie wiem, gdzie ten. Gdzieś w Grudziądzu pewnie zajezdnię postawimy.
Zajezdnia. Kurde. Ej, piękne. Zbyt duże nachylenie. Zbyt duże nachylenie. Co za... A, faktycznie. Muszę ci dalej tam zajezdnię postawić trochę. Nie wiem, tu. O, teraz git. I tu zrobimy tak. Dobra, kurde. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się dzisiaj, ale niestety dzisiaj będzie ostatni odcinek z normalnej gry i zobaczymy się dopiero w grze jakieś za 2 tygodnie. Niestety. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!